Cześć, poprosiliście mnie, żebym nagrał dla Was filmik o odrobaczaniu ryb akwariowych i jak to wykonywać. Pierwsza rzecz to zanim zaczniemy odrobaczać ryby, to najpierw trzeba się pozbyć egzopasożytów, takich jak przywry. Przywry usuwamy najprościej i najskuteczniej formaliną. Inne leki niestety na przywry są w Polsce ciężko dostępne, ale formalina w zupełności wystarczy. Formaliny, dawka do odrobaczania w zależności od pasożyta waha się od 1 do 20 ml na 100 litrów. 1 ml daje się w takiej kuracji jedno-dwudniowej, gdzie to formalinę podajemy jednorazowo 1 cm i wody nie podmieniamy i zostawiamy po prostu w tej formalinie ryby, żeby wybić te przywry. A na inne pasożyty, takie jak Lernea, stosujemy kąpiele kilkunastosekundowe, tam około pół minuty, w roztworze 20 ml formaliny na 100 litrów. I informacja tutaj bardzo ważna, formalina kradnie tlen, także jeśli robicie kąpiele w formalinie, zawsze musi być obowiązkowo kamień napowietrzający, inaczej ryby wam się mogą udusić, zwłaszcza te ryby, które są tlenolubne, dlatego o tym pamiętajcie. Kolejna rzecz, jeśli macie już załatwioną sprawę tych pasożytów zewnętrznych, skrzelowych, czy tam tych występujących na skórze, najprościej jak się da, czyli przy pomocy albo MFC, tylko takiego czystego, a nie według receptury Andrychowicza, a nie jakieś tam z Zooleka czy coś tam. Jeśli dajecie z Zooleka, zawsze trzeba pamiętać, że trzeba dać tego więcej, gdyż nie wszystkie MFC są robione na formalinie 36%, część jest robiona na formalinie tam 4 czy 5%, już nie pamiętam. I wtedy dawka musi być większa, bo inaczej nic to nie da. Bo sam błękit i zieleń niestety nie wystarczą. One nam pomogą w zwalczeniu pierwotniaków, które na rybach mogą się znajdować. Tych warunkowo patogennych i tych patogennych, takich jak kulobodo, czyli kulorzęsek. A tutaj, jeśli już mamy załatwioną sprawę z tymi zewnętrznymi rzeczami, no to przechodzimy do tego, co w rybie siedzi. Jeśli chodzi o wiciowce, które są zmorą pielęgniczek, pielęgnic i wielu, wielu innych ryb, które również cierpią z powodu tego, ale chyba najbardziej pielęgnice są wrażliwe, zwłaszcza te z Ameryki Południowej, czy też z Afryki, z racji tego, że wysoka temperatura sprzyja inwazjom wiciowców w rybach, no i obniżona odporność wynikająca z tego, że ryby niestety się napierdzielają podczas tarła, może doprowadzić do tego, że wiciowce w krótkim czasie doprowadzą wam do dziurawicy i do tego, że ryby podupadną na zdrowie.
W przypadku kuracji w pustym szkle wystarczy już te 1,5 grama na 100 litrów wody, żeby taką kurację rozpocząć. A w przypadku zbiorników ze żwirkiem i z roślinkami tą dawkę czasem nawet trzeba potroić. Z tego względu, że raz, że światło powoduje, że metronidazol się rozkłada, a dwa, że cała biologia, jaka jest w akwarium, nam blokuje tutaj kurację metronidazolem i jest zdecydowanie ciężej odrobaczyć ryby. Jeśli w akwarium jest żwirek, czy też duży filtr ze złożem takim jakimś ze Siporaxu, a broń Boże jeszcze z jakichś wymienników chemicznych, które wkładane są do filtrów, żeby wyciągać fosforany, azotany czy tam cokolwiek innego. To wszystko nam nie pomaga, dlatego najlepiej odrobaczać ryby w pustym szkle, tak jest najtaniej i najskuteczniej. Te wszystkie przetrwalniki też tych pasożytów potrafią przetrwać, czy to zakopane w piasku, czy to w filtrach, więc tutaj jeśli stosujemy odrobaczanie w akwariach z wszystkim, no to jest to znacznie utrudnione. Metronidazol podajemy pierwszego dnia, trzeciego i po około 2 tygodniach, żeby dobić to, co nam się znowu, że tak powiem, w akwarium wylęgło. Ja zazwyczaj to robię 17 dnia, z tego względu, że daję kilka dni na to, żeby te wszystkie rzeczy się wylęgły i wtedy je dobijam. Można po 17 dniu też oczywiście dać jeszcze 20 dnia, tak dobijająco, ale to myślę, że trzeba też pamiętać o tym, że wszystkich pasożytów i tak nie wybijemy. Chodzi o to, żeby w rybie było ich jak najmniej, żeby ryby po prostu nie chorowały. Jeśli ryby nie mają na tyle dobrą odporność i na tyle są w dobrej kondycji, że poradzą sobie z tymi rzeczami, które są w nich, no to po prostu takie wybicie dużej ilości pasożytów na tyle wzmocni je, że poradzą sobie z tym, co jeszcze w nich zostało. <clears throat> Kolejna rzecz to są tasiemce i nicienie i te wszystkie robactwo, co w rybie siedzi. Tutaj mamy już na rynku tylko właściwie <clears throat> dwa specyfiki, które można użyć w tym momencie. Reszta jest bardzo ciężko dostępna lub wręcz niedostępna do użycia. Najprostszy do kupienia jest fenbendazol. Fenbendazol można użyć do zabijania nicieni. W przypadku kamalozy trzeba go użyć zdecydowanie więcej. Jeśli mamy jakąś tam kapilarię czy tam coś takiego delikatnego w akwarium, no to już tutaj nam wystarczy 5 gramów na 1000 litrów, żeby się tej kapilarii pozbyć. W przypadku kamalozy czasem nawet 5 gram jest na 100 litrów za mało, także tą dawkę trzeba dość mocno zwielokrotnić, gdyż ten pasożyt jest bardzo odporny na leczenie. <clears throat> Kolejny taki lek, który można dostać u nas bez problemu na rynku, to jest Lernex po prostu. Lernex to jest prazikwantel, czyli ten lek, który stosuje się do odrobaczania psów. <clears throat> Prazikwantel bardzo słabo rozpuszcza się w wodzie. Ciężko go rozpuścić, dlatego jego stosowanie jest dosyć upierdliwe i trudne w akwarium. Można do rozrobienia leku użyć blenderów, mikserów, czego tam tylko sobie wymyślicie, wszystkich środków, które zwiększą skuteczność tego rozpuszczenia, zwiększą one szanse na to, że ten Lernex będzie nam w akwarium działał. Oczywiście w przypadku tak jak metronidazolu, żwirek, piasek czy tam cokolwiek innego również powodują, że dawkę trzeba zwielokrotnić z tego względu, że taka standardowa dawka, czyli te 5 ml na 100 litrów wody nam nie pomoże w akwarium. Z tego względu, że lek gdzieś tam się rozejdzie po kościach, wpadnie między żwirek i tyle go będą widziały pasożyty i ryby. Ja mam tutaj takie zestawy przygotowane dla osób, które, że tak powiem, mają problemy z pasożytami. Również formalinę mamy na miejscu. Także jeśli macie problemy z pasożytami, to możemy Wam w tym, że tak powiem, zwalczeniu tego dziadostwa pomóc. Leków nie możemy Wam sprzedać, ale możemy Wam sprzedać poradę. Taką poradę możecie wykupić sobie w serwisie Patronite, a ja w ramach odwdzięczenia się za poradę listem mogę Wam wysłać takie leki. Jeśli chcecie się dowiedzieć coś więcej na ten temat, to prywatnej wiadomości mogę Wam, że tak powiem, powiedzieć co i jak. No i pamiętajcie o tym, że najprostszą i najskuteczniejszą metodą jest zawsze odrobaczanie w pustym szkle. Jeśli już odrobaczamy w akwarium takim docelowym, no to tutaj najlepiej jest jak najbardziej pozbawić takie akwarium wszelkich form detrytusu, dobrze odmulić, wyczyścić filtry. Filtry można też zdezynfekować, z tego względu, że jaja, przetrwalniki pasożytów, one w wielu, wielu miejscach mogą pozostać i sprawią, że będziemy musieli odrobaczać wielokrotnie. To wszystko utrudnia nam pracę z pasożytami, dlatego ciężkie jest wybicie do zera pasożytów. Ja wręcz uważam, że niewykonalne. Niewykonalne w domowych warunkach, a na pewno niewykonalne, jeśli macie więcej niż jedno akwarium. Dlatego ryby powinno się przynajmniej raz na kwartał, czyli raz na 4 miesiące odrobaczyć, żeby mieć tak zwany święty spokój.
A w przypadku dużych hodowli, gdzie rotacja ryb jest dosyć spora, no to na Gyrodactylus ja przynajmniej całą hodowlę przynajmniej raz na 1,5-2 miesiące przelatuję. A wszystkie ryby, które wlatują na hodowlę, każda jedna bez wyjątku jest przeleczona na Gyrodactylus. Z tego względu, że 90, może 9, może nawet więcej procent, 99,5 może, albo 99,9 w Polsce ryb jest chorych na przywry oskrzelowe. Wszystko, co trafia z giełdy, jest chore. Wszystko, co trafia z importu, jest chore. Wszystko, co trafia z polskich hodowli, jest chore. Z tego właśnie powodu, że przywry jest ciężko się pozbyć. Ciężko się jest pozbyć z tego względu, że trzeba zastosować jak największą higienę w zbiornikach, a zbiorniki między kolejnymi partiami ryb odrobaczać. W hurtowniach się tego nie robi i tam są patogeny, które od lat tam tkwią. Od lat są kumulowane, pielęgnowane, hodowane, rozmnażane i stamtąd trafiają prosto do waszych akwariów. Dlatego stosujcie metodę ograniczonego zaufania, nie ufajcie nikomu, mnie, sąsiadowi, nikomu. Każdą jedną rybę, jaką wpuszczacie do zbiornika, trzeba przeleczyć na Gyrodactylus, zwłaszcza jeśli macie chęć je rozmnażać. Przywry mogą powodować to, że będzie wam masowo umierał narybek. Taki narybek porażony przywrami jest wrażliwszy na brak tlenu i w momencie, gdy on się mocno obje artemii, potrafi masowo padać. Nieudane wylęgi w przypadku hodowania pielęgniczek, najczęstszym ich powodem są właśnie przywry oskrzelowe i inwazje przywry oskrzelowej. To samo dotyczy ryb karpiowatych, takich jak danio czy innych rybek, które w przypadku, gdy są mocno porażone pasożytami, wykazują mniejszą żywotność i potrafią zdychać, zwłaszcza w tym okresie najmłodszym, larwalnym, a larw nie da się odrobaczać, więc trzeba zadbać o to, żeby dorosłe ryby były jak najzdrowsze, podchodząc do tarła, i to tylko wam daje możliwość tego, żeby po prostu odchować narybek, a nie te pojedyncze sztuki, które gdzieś tam przeżyją, najtwardsze i najodporniejsze, które z pasożytami sobie poradziły. Jeśli wam wychodzą z tarła tylko pojedyncze sztuki, a całe lęgi potrafią po kilku dniach obumrzeć, to najprawdopodobniej macie przywry w akwarium. I to nie jest wasza tylko wina, że je macie, bo po prostu mają je prawie wszyscy. Dlatego pamiętajcie o tym, że odrobaczanie ryb jest bardzo, bardzo, bardzo istotną częścią hodowli w akwarium.
I czy tego chcemy, czy nie, w obecnym świecie i w obecnym systemie sprzedaży ryb polegającym na tym, że ryby z importu trafiają do hurtowni, z hurtowni trafiają do sklepów, a ze sklepów trafiają do Was. One mają już na sobie potężny bagaż, jeśli chodzi o zawartość zwierzaków na gapę i trzeba je po kolei odrobaczyć na wszystko. Jeśli byście chcieli po kolei je diagnozować, no to one prędzej zdechną, niż wy dojdziecie do diagnozy, co tak naprawdę jest powodem tego, że one kuleją. Bo one kuleją nie z jednego powodu, tylko z powodu całokształtu. Tego, że są zmęczone transportem, że mają pasożyty, że były gdzieś tam przykiszone i zbyt szybko zaaklimatyzowane i miały uszkodzony śluz, wrota infekcji zostały otwarte i gdzieś tam już jakieś żyjątka na nich, że tak powiem, już zaczynają swój żer. Dlatego nie ma co czekać. Każdą rybę, która do Was trafia, po około 48 godzinach możecie od razu właściwie leczyć na Gyrodactylus, a potem zaczynać kurację po kolei na wszystkie pasożyty. W przypadku kuracji metronidazolem między tym szóstym dniem, jak już kończymy pierwszą turę metronidazolu, można zastosować fenbendazol albo kurację Lernexem. Akurat jak skończycie Lernex, to podacie wtedy ten metronidazol kolejny raz i macie ryby gotowe w mniej niż miesiąc do tego, żeby je dopuścić do swojej obsady. Wystarczy 21 dni i przy odpowiednim podejściu do tematu po 21 dniach macie 80, nawet 90% pewność tego, że nie będziecie mieli nieprzyjemności związanych z zakupami nowych ryb. Dlatego uważam, że jest to istotne i wciskanie ludziom, że leczenie ryb zaraz po zakupie jest przerostem formy nad treścią, jest po prostu oszukiwaniem ludzi i zmuszaniem ich do większych zakupów. Bo jak wam coś zdechnie, to będziecie musieli kupić nowe ryby, nakręcicie w tym biznes tym, którzy nieuczciwie sprzedają wam chore ryby i wciskają, że to wasza wina, że one zdechły, a nie tego, że po prostu nie podeszliście do sprawy rzeczowo, rozsądnie i z odpowiednią dozą tutaj, jeśli chodzi o brak zaufania. Brak zaufania jest najważniejszą rzeczą z tego względu, że każdemu może się zdarzyć wypadek. Ja nie twierdzę, że ja mam stuprocentowo zdrowe ryby, bo przy 380 zbiornikach wystarczy, że w jednym mam gdzieś rezerwuar patogenów i z tego akwarium wsadzę rękę do drugiego i już coś tam można przenieść. Dlatego jeśli robimy odrobaczanie, to robimy odrobaczanie na całej hodowli, we wszystkich zbiornikach tego samego dnia i staramy się to robić Jeśli robimy odrobaczanie takie kwartalne, to po prostu po całości. Nie omijając żadnego zbiornika, we wszystkich zbiornikach, a nowe ryby odrobaczamy tylko w tych zbiornikach, do których one trafiają. Bo bez sensu jest odrobaczać ryby częściej niż na te 2 czy 3 miesiące, z tego względu, że leki też są szkodliwe i nie są obojętne dla zdrowia ryby. Ale bardziej, że tak powiem, szkodliwe od tych leków jest śmierć w wyniku inwazji pasożytów, więc zdecydowanie bez gadania odrobaczajcie.